Przyjemność, pragnienie, pożądanie, znużenie, obrzydzenie, radość, euforia, melancholia, smutek, strach, przerażenie, opanowanie, powściągliwość. Yy, nie. Musimy wysłać dwa feromony. Pragnienie, pożądanie i... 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 albo przyjemność, ekstaza. Nie. Tak. Nie, dwa razy to samo to nie miałoby sensu. I może tak? Nie. E, to może to i to.
Przykro mi, nie możesz rozpocząć podróży w takim stanie. To chyba jasne.
<laughs> A w jakim mam? E, to i to na pewno nie. Panowanie nie. A spróbujmy tak.
Otchłań znowu odpowiada.
O.
Widocznie jesteś na dobrej drodze.
Teraz pewnie muszę zdradzić otchłani, czemu chcę jej użyć.
Tak, teraz wydaj rozkaz.
Jaki rozkaz?
Cóż, okaż stan pragnienia lub zniecierpliwienia, a otchłań zrozumie, że chcesz się stąd wydostać, rozpocząć podróż.
Pragnienie, zniecierpliwienie. Nie pamiętam, jakie to było połączenie feromonów.
Pragnienie, zniecierpliwienie.
Obawiam się, że otchłań nie zrozumiała przesłania.
To może wyślijmy samo pragnienie.
Dobrze, rozkaz został przyjęty.
Okej.
To było proste.
Tylko dlatego, że przed tobą szlak przetarli technicy. Odkrycie tego zajęło im całe lata. Pierwsi ludzie, którzy przybyli do otchłani, nie mogli rozwikłać jej zagadki.
Co teraz, Milian?
Otchłań poda parametry podróży. Będą one zależne nie tyle od miejsca docelowego, co od stanu całej cywilizacji oraz pragnień i stanu podróżującego.
Nic nie rozumiem.
To mogę już wyłączyć?
Obcym trudno to zrozumieć. Otchłań jest zbiorową świadomością duchową Tyriad. Pozwól jej się wypowiedzieć. Otchłań nie reaguje prawidłowo. Feromony nie są zsynchronizowane. Tak jakby coś im przeszkadzało. Dziwne.
For fuck's sake. No to co ja mam teraz zrobić?
Rozmowa z otchłanią jest bardzo trudna. Może w czymś się nie zgadzamy. Czyżby chodziło o bombę?
Co? Nie!
Jaką bo... <laughs> Nie. Halo, halo. Nie wiem, to może jeszcze raz? Nie.
Konfiguracja chemiczna otchłani uległa zmianie. Na pewno przez te bomby. Musimy poczekać, aż feromony się rozproszą. Powiem ci, kiedy będzie odpowiedni moment.
To i ja chyba wrócę do nagrywania wtedy, kiedy będzie odpowiedni moment. Bo nie ma sensu takie czekanie. Tak więc widzimy się za chwilę.
Średniej prędkości, z północnego zachodu. Jest temperatura dwudziestu trzech stopni i powoli rośnie. Wyczuwa też opadającą wilgotność powietrza osiemnaście procent i stabilne ciśnienie dziewięćset trzydzieści dziewięć hektopaskali. To są parametry dla punktu rozpoczęcia podróży.
Moment. Zanotuję to w katalogu wspólnym.
O mój Boże. Trochę się naczekałem, aż akcja w końcu ruszy.
A teraz podsumujmy. Wiatry średniej prędkości z północnego zachodu. Temperatura dwadzieścia trzy stopnie, powoli rośnie. Opadająca wilgotność powietrza osiemnaście procent. Stałe ciśnienie dziewięćset trzydzieści dziewięć hektopaskali. Wszystko? Dobra, zapisane.
Dobrze. Te dane są ważniejsze niż podejrzewasz. Pewnie się zdziwisz, że system uruchamiania otchłani oparty na kodach zaprojektował we współpracy z nami jeden z twoich współpracowników. Proces tłumaczenia jest możliwy dopiero po zastosowaniu feromonu P S I, który jest niedostępny dla niewtajemniczonych. Każdy z zanotowanych parametrów, temperatura, kierunek wiatrów, odpowiada jednemu znakowi kodu. Wszystkie znaki razem wzięte stanowią parametry podróży i umożliwiają dostęp do otchłani. System powinien zapytać cię wkrótce o ten kod. Pozwolę ci samodzielnie dokończyć ostatni krok. Muszę przygotować kanał przesyłowy przed podróżą. Powodzenia!
Świetnie. O mój Boże, czyli faktycznie tego zadania nie wykonaliśmy. Mówi się...
Dobra, musimy sami dojść, co zrobić z tymi parametrami. Hejże, a to co? To chyba tutaj, według tego, co mówiła Milian, trzeba wprowadzić ten kod. Co robimy? Mamy wprowadzić informację bezpośrednio? osiemnaście dla wilgotności osiemnaście procent, dwadzieścia trzy dla temperatury?
Na razie chciałbym się tego pozbyć. Wiatr z północnego zachodu, średnia prędkość.
Osobą odpowiedzialną za otchłań był Paul Gernisz. Jeśli ktoś znał się na tych kodach, to na pewno on.
Pracownik. Aha, jesteśmy u niego zalogowani. Komunikacji, leksykon językowy, opis techniczny, różne odpowiedzi feromonowe. Aha, okej, dobra. Przewodnik różnych otchłani. U. O, parametry. Tego szukałem. Kurczę, żałuję, że nie mogę dwóch tych wyświetlać naraz. Mm. Wiatr z północnego zachodu, średnia prędkość. Wiatr z północnego zachodu, średnia prędkość zero przecinek pięć. E, później mamy powoli rosnąca temperatura dwudziestu trzech stopni. Powoli rosnąca temperatura dwudziestu trzech stopni. Mm. Tu jest dwadzieścia trzy stopnie. Powoli rośnie. Zakładam, że to jest to. Czyli to by było zero przecinek trzy. Mm, później było chyba coś o ciśnieniu, tak? Nie, wilgotność powietrza osiemnaście procent opadająca. Wilgotność powietrza osiemnaście procent, czyli tu opadająca, czyli dziesięć. Czyli mamy zero przecinek pięć, zero przecinek trzy, dziesięć. Jeszcze coś było dziewięć trzy dziewięć chyba. Stałe ciśnienie dziewięć trzy dziewięć hektopaskala. Hektopaskala, hektopaskali. Stałe, czyli to. dziewięć trzy dziewięć, czyli to, czyli dwanaście.
Zobaczymy, czy dobrze myślałem. zero pięć, zero trzy, dziesięć, dwanaście.
No i? Tak! Poprawny kod! Świetnie! Wprowadziliśmy parametry podróży. I co teraz?
Wynosimy się stąd. No, ważko.
Gotowe. Otchłań potwierdza miejsce docelowe.
Można zaczynać?
Trzeba, szybko. Chodź ze mną do tunelu.
No i zobaczymy. Mam nadzieję, że miejsca na dysku mi starczy. Okej, czyli już wróciliśmy.
Pani Nichols, tu Centrum Ratownictwa Morskiego Wyspy Vanuatu. Wkrótce zobaczy pani nasz helikopter. Pani Nichols, słyszy mnie pani? Pani Nichols!
Swoją obecnością otworzyłaś miejsce zgromadzenia, gdzie dopełni się proroctwo. Musisz teraz wybrać, czy chcesz pozostać z triadami u boku numeru sto dwanaście, czy też chcesz wrócić do świata ludzi.
Helikopter Alfa trzysta dwadzieścia jeden do bazy. Rozbitek w polu widzenia. Przygotowuję się do podjęcia.
To twoja decyzja i uszanuję ją, Lea. Chodź za mną, czeka na ciebie eskorta. Za kilka godzin poprowadzą cię do wrót Tyriad. Będziemy nadzorować twój powrót do świata ludzi.
Wchodzę razem z Milian. Otacza cię oddział Tyriad. Podchodzisz do mnie. Jesteśmy sami. Nareszcie sami. Choć na te kilka chwil. Tak bardzo pragnęłam znów cię zobaczyć. Czułam cię tak mocno, odkąd otworzyłam oczy. Odkąd pierwszy raz rozmawialiśmy przez kamery. Jesteś jakiś inny. Stałeś się jednym z nich. Nie żałujesz. Musiałam cię znowu zobaczyć. Ta historia musiała mieć jakieś zakończenie. Prosisz, abym została. Nie, muszę wrócić do swojego świata. Opuszczam tę wyspę. Zostawiam za sobą wspaniałą cywilizację Tyriad. Dzięki mnie spełniło się proroctwo. Przybycie numeru sto dwanaście do świata Tyriad powoduje coraz większe wzburzenie. Zostawiam go tam. Tam, gdzie jego przeznaczenie.
Bez napisów końcowych? Bez takiej standardowej rzeczy? Ale teraz widzę. Bonus? Mm. Co?
Gdziekolwiek będziesz, kimkolwiek jesteś, cokolwiek.
A. Aha. Możemy sobie przeglądać wszystkie... Mm, tak. Wszystkie filmy, jakie były dostępne w grze.
Zamknij oczy.
O. To puszczę na sam koniec. Niech sobie leci. Taki mały standardzik. Bardzo fajna grafika, muszę przyznać. No ale cóż, tak oto skończyliśmy przygodę z Experience sto dwanaście. Przygoda panny Nichols została zakończona. I tutaj muszę powiedzieć, że z jednej strony gra mnie zachwyciła, ponieważ je-, twórcy mieli genialny pomysł na rozwiązanie, genialny pomysł poprowadzenia fabuły, genialny pomysł samej rozgrywki, ponieważ takiego czegoś nie spotyka się w każdej grze. To jest chyba, nie wiem, wyjątkowy pomysł tak naprawdę. Innej gry, gdzie tak, że gdzie w taki sposób sterowalibyśmy postacią, ja nie spotkałem. I to jest naprawdę na wielki plus dla tej gry. Jednak ma to też swoje, mm, złe strony, ponieważ, e, sterowanie tą postacią za pomocą tylko i wyłącznie przy po-, przy użyciu tych świateł, które były dostępne, by-, bywało czasami upierdliwe. I to aż tak, że człowiek chciał rwać włosy z głowy, no ale to taki mały minus. Nie przyćmiewa tak naprawdę tych wszystkich plusów, jakie gra posiada. Może nie ma wyśmienitej grafiki, ale jest ona moim zdaniem wystarczająca. Jedno, na co tutaj warto zwrócić uwagę, to jest brak jakiejkolwiek ścieżki dźwiękowej. Nie wiem, czy to jest taki, mm, czy po prostu twórcy byli leniwi, czy to jest taki zabieg, który ma sprawić, mm, to, że czujemy jeszcze większe odosobnienie na tym statku. Co by tutaj jeszcze warto było powiedzieć? No na pewno fabuła. Fabuła jest, mm, bardzo ciekawa, ale to trzeba y, zobaczyć samemu. I mam tutaj na myśli, żeby każdy, kto chce poznać dogłębnie tą fabułę, ponieważ ja całej fabuły nie przedstawiłem, czytałem tylko i wyłącznie te ważniejsze dokumenty, które jakieś informacje kluczowe dla rozgrywki, dla samej fabuły, y, fabuły wnoszą.
Ogarnia cię spokój.
A tych dokumentów, których nie przeczytałem, jest, no, trochę ich było, a nawet nie trochę, tylko sporo.
Opuszczasz atmosferę naszej planety.
I czytanie ich, przedstawianie ich wam zajęłoby tak naprawdę no, dodatkowe chyba z jakichś, nie wiem, dziesięć odcinków, a wątpię, żeby były osoby, które chciałyby siedzieć przed monitorem i czytać jakieś dokumenty w grze.
Wokół ciebie jest bańka powietrza. Przemieszczasz się wraz z nią szybko i bezdźwięcznie.
Może takie osoby by się znalazły, nie wiem. Ja wolałem tego zaoszczędzić. A więc jeśli ktoś chce naprawdę poznać całą fabułę, niech sam zagra w tą grę, niech sam przekona się, jak czasami to sterowanie potrafi być upierdliwe.
Wsłuchaj się. Wsłuchaj się w nieskończoną ciszę kosmosu. Oddychaj. Czujesz się dobrze.
Jak dla mnie gra jak najbardziej dla, y, na plus. Ale oczywiście ja nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił tego ostatniego specjalnego odcinka. I ten odcinek będzie najprawdopodobniej albo tego samego dnia wrzucony co ten, a ten będzie podzielony pewnie na, nie wiem, cztery, pięć części.
Odpływasz w dal, aż na granicę galaktyki.
Przepraszam, postanowiłem nagrać ten właśnie ostatni odcinek w całości i w całości go wrzucę. Tak więc specjalny odcinek powinien być albo zaraz po nim, albo następnego dnia.
Zamknij oczy.
Zobaczymy, jak to będzie. A jak na razie ja się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tej serii. Mam nadzieję, że wam się podobała. Wiem, że ona nie zdobyła jakiejś... Yy, yy, już mi się plącze język. Yy, wielkiej rzeszy fanów, ale kilka osób oglądało te odcinki. Mam nadzieję, że miło spędziliście przy nich czas. No i co? Do usłyszenia w specjalnym odcinku.
Ogarnia cię spokój.
Tam wszystko powiem, co i jak.
Opuszczasz atmosferę naszej planety.
Wyrażę swoją dogłębną, dogłębną... Sami słyszycie, co już się dzieje. <laughs> Tam wyrażę swoją szerszą opinię o, na temat tej gry.
Wokół ciebie jest bańka powietrza.
A więc trzymajcie się, dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia.
Przemieszczasz się wraz z nią szybko i bezdźwięcznie. Zamknij oczy.